Siema, siema, siema. Słuchajcie, witam was serdecznie, tylko dzisiaj robimy no, znowu karierę w Finlandii. I przed chwilą nagrywałem. Yy, I powiem, że zgadnijcie. Oczywiście samo się jakoś wyłączyła kamera i się nie nagrało nic. Yy, ale zauważyłem to na szczęście, bo i tak tutaj nie włączyłem niektórych rzeczy. No a więc już nie będę przedłużał, więc lecimy. Na, tym razem w Finlandii na innym dywizjonie, w innym dywizjonie. No dobra, lecimy. Hmm, słyszycie? Alarm. Już niedługo będą wrogie samoloty. Zbliżają się tu. Czekaj, co jest grane? Czekaj, czekaj, bo to jest jakaś... Co to jest za kariera? Czekaj. Zbliżają się, zbliża się. Słuchajcie. Zbliżają się bombowce. I jestem we dwóch. Nie wiem, czy to są bombowce, czy myśliwce. Ale wiem jedno. Damy radę. Jakoś damy radę. Na sto procent. Dla was, widzowie, zrobię wszystko. Więc co robimy? Lecimy. Ech. Kontroler, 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 kontroler. Jest ogólnie dwudziesty piąty chyba. Jest ogólnie chyba dwudziestego piątego czerwca. Dlatego nie ma śniegu. Bo jest lato. Właściwie niedawno się skończył rok szkolny w tutaj, tutaj w grze, a dopiero się skończy niedługo i mam nadzieję, że już niedługo skończy, bo już marzę o wakacjach, ale jest, ale jest dziesięć stopni, pada deszcz, jest taka pogoda, że dzisiaj jak wstałem tam, nie wiem, dziś, dzisiaj jest piątek, to wstałem dziś o siódmej, nie chciałem, to szło. Pogoda fatalna, aż się nie chce w piątek siedzieć w szkole o piętnastej.
Ja nie mo-, no, no ale już mam, chcę wakacje. Komu by się chciało do, mieć lekcji do czternastej czterdzieści w piątek jeszcze, kiedy jest fatalna pogoda? Komu się chce? Jeszcze komu się chce zostawać jeszcze dłużej. Dobrze, że nie zostaje, bo to się śpieszył. No ale no cóż. Lecimy, no ile jeszcze? Ciekawe, bardzo, bardzo, bardzo jestem ciekawy, ile jeszcze zostało. W ogóle, w ogóle, gdzie my, nie wiem, ja się trzymam za pierwszy. Ja się trzymam za pierwszy. Oni lecą. Gdzie my lecimy w ogóle? Gdzie my lecimy? A, my lecimy tutaj. Okej. Przelatujemy nad jakimś lotniskiem, na którym... A, bo przelatujemy nad tym samym lotniskiem. Gdzie wystartowaliśmy. No a co możemy... Nic nie możemy powiedzieć przez radio. Oprócz pomocy, wieży i tam tego często... O, jaki wektor tam było napisane, ja nie mogę. To znaczy, jaki kurs? No, chociaż po co mi tam kurs, jak lecę za dowódcą. A więc lecimy. Ej, gdzie on? Ach, zaraz mi ucieknie. No co, no lecimy, no już. Nie wiem, po co ma, yy, po co mam to mówić, no. No co, już lecimy, co z tym klawiszem jest nie tak, to wszystkie. No, no co jest? No. To lecimy, lecimy. W ogóle trudno trzymać ten jeden kurs. To, to jest taki wiatr wielki. Czekaj, gdzie tu? To jest taki wiatr? Czy, czy mi się wydaje? No aż leci do góry. Co jest? Wiatr jakiś? Że lecę pod wiatr, czy co? Czekaj, spojrzę na ten ze... Oczywiście, że lecę pod wiatr.
Ale się złożyło, że lecę pod wiatr. Ej, chłopie, weź przyspiesz, bo, bo ja zaraz cię wyprzedzę, czego nie chcę, bo jakbym cię wyprzedził, to nie bardzo by było. Wektor zero? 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 Czekaj, ja sam zwolnię trochę. Chłopie, gdzieś ty lecisz? Dobra, ile jeszcze do tych bombowców? Czy tam nie wiem, co to w ogóle, czy to są bombowce, czy co? No cóż, no, nie wiem, co by teraz gadać. Co by gadać, co by gadać. Co by gadać. No cóż, no lecimy, no lecimy, no. Co my mamy do roboty? No lecisz tylko. Właściwie już nie lecimy pod wiatr, czy lecimy? Oczywiście, że znowu lecimy pod wiatr. No to ale, no to właściwie trochę dobrze, no. Leciał bombowcem, no też było lepiej, bo on jest ciężki, by, no wiatr go na pewno tak bardzo, tak bardzo nie, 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 zno, nie, nie znosi z kursu. Czekaj, był wektor Z A. Był wektor zero, a już się bałem, bo był trzysta coś tam. A, ba, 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 ba. No ja nie mogę, ten wiatr mnie tak wznosi. W ogóle muszę i tak przyspieszyć, bo ten, ten, ten skrzydłowy to on daleko. No gdzie one są? Nie, myślałam, że je widziałam na horyzoncie, a to, to nie o, to nie bombowce czy tam. No nie, nawet nie wiem, co to jest. Chłopie, muszę znowu zwolnić, żeby cię nie wyprzedzić. Ja nie mogę. Jak dam moc osiemdziesiąt, to znowu źle, bo, bo, te, bo, bo, bo za blisko jestem. Jak dam moc na zero, to znowu za daleko jestem. Ale dobra, teraz to już jest ok. Trzymam się obok niego. Co się stało?
Ach, ta myszka mi się zaplątuje o, o, o kabel. Dobra, ile jeszcze? Ile można lecieć? Ja nie mogę. Czekaj, ja już przewinę, bo ile można lecieć? No oczywiście miała rację bombowce, bo już są bombowce na jedenastej. Gdzie na... A tam na jedenastej. Okej, by było się trzeba wcześniej wznosić. Teraz moc można dać na osiemdziesiąt pięć. O ja! O ja! Tu po lewy, tu po lewy. Ja nie mogę. Tu po lewy, tu po lewy. Dobra, może damy radę, może damy radę. W ogóle ja za nisko jestem, jak zwykle, znając życie za nisko. Co ja teraz robię? Ja nie mogę. Nie, dobra, dobra, pierwszy, dobra. Dobra, włączę na chwilę autopilota, żeby mi się wzniósł. O nie, o nie, już puści. No i za późno. Było je wcześniej, za... no i cośmy zrobili. One nas bombardowały, ja nie mogę coś. No cóż, może nie aż tak bardzo. Dobra, zaraz mnie autopilot zniesie. Szybciej. Szybciej. Nie, on zaraz ich wszystkich zestrzeli. A nie, bo tutaj. Okej, okej. Gdzie one są? Czekaj, gdzie, gdzie te bombowce? Tutaj są. Okej, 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 już się trzymam.
Ach. Nie mogę ich zestrzelić, no. Ach, co za życie, co za życie. Ja nie mogę, ja nie mogę, ja nie mogę. No weźcie. Ja nie mogę. Co jest? A z tymi bombowcami, dobra, ja tam wracam do bazy.
Korkeus kaksi nolla. Suunta kolme kolme nolla.
No dobra, zaraz się widzimy, widzowie.
Kaksi nolla.
Słuchajcie, już powiedzieli, żeby wracać do domu, bo zadanie świetnie wykonane. No co? No, trudno, no wracamy, no.
No dobra, widzowie. To ja sobie wrócę do bazy. A więc papa! Trzymajcie się! Elo, elo! Zrobię film, nie, nie wiem, zobaczę, może jutro będzie film. Pa!